Proszę Państwa, w programie Szymon Majewski Show czas na porządną publicystykę. My, moi drodzy, mamy misję. Nasza misja to rozmowy w tłoku. Proszę bardzo, jako pierwszy gość, mąż stanu i Jolanty, przystojny na swój sposób, Aleksander Kwaśniewski. Jolanta Kwaśniewska, jego żona, pierwsza dama kraju, najpiękniejsza dla niego i dla innych. Piotr Fronczewski, proszę bardzo. Proszę pana, acz podziwiana kobieta teatr, Krystyna Janda.
Dzień dobry.
Brawo.
O, cześć.
Moja kochana. Witam cię.
Brawo.
Dzień dobry. Witam.
Przepraszam bardzo, proszę państwa, zanim zacznę całą rozmowę, to chciałbym, pani Krystyno, dla pani ode mnie kwiaty za zwycięstwo, za film Wróżby Kumacha.
No!
O Boże, o Boże,
Wygrała pani w Gdyni, proszę bardzo, to dla pani.
o Boże, dziękuję.
Brawo!
Boże, bardzo dziękuję. Nie, przepraszam, ale nie, Szymek, ja się nie spodziewałam. To takie, nie wiem, zaskoczenie. Fajnie.
Ale Krysieńko, przecież ty jesteś fenomenalną aktorką, no. Musisz w to w końcu uwierzyć.
Nie, bo ciągle tak mówimy o mnie, przepraszam, a ja chciałam powiedzieć, że przecież Piotrek zrobił, ale nie, bo Piotrek zrobił cudownego kleksa.
Ale przestań, no. Nie. Tak, nawet dwa. <laughs> Drugiego w kosmosie. <laughs>
A ty pamiętasz, gdzie myśmy się poznali?
No, na basenie.
O, o przestań, o Piotrek, no proszę cię. No Jezu, nie, bo to było, to było w bufecie, w Teatrze Narodowym. Ty stałeś po pierogi, a ja, no nie, a ja, a po cholerę ja tam stałam.
Tak. No ale jak Krysieńko, Krysiu, no jak to po co ty stałaś przecież? Po papierosy stałaś, myszko.
Ja apeluję do państwa rozsądku. Marnujemy czas antenowy na jakieś bzdury, myszku, kotku. No kochani, prawica wygrała w Polsce. Zaczynają się schody.
Właśnie, proszę państwa, schody, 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 nie mogą schody wyjść nigdy z mody.
Ale...
Bo ja, ja tę piosenkę, Piotrek, ja to zawsze... <laughs> Dziękuję, ale nie, bo to Piotrka piosenka. Ja ją zawsze śpiewam Edwardowi przed snem.
No, dlatego nie może spać. <laughs>
E, a jakie plany ma para prezydencka no, na przyszłość, bo przecież...
Wie pan, nie wiem jak moja małżonka, natomiast aczkolwiek ja zastanawiam się nad objęciem funkcji pierwszego sekretarza O N Z.
Gdzie?
Jak to mówią nasi znajomi za oceanem, New York City, yeah.
A.
Brawo.
Państwa, no,
No brawo.
Okej.
<laughs> Nowy Jork to jest cudowne miasto, miasto artystów. Ja tam poznałam fantastycznego młodego operatora.
Ojej, właśnie pani Krystyno, operatora, ale to przy kręceniu filmu jakiegoś znanego.
A nie, ale właśnie, że nie, bo to było w takim dużym pawilonie handlowym na Manhattanie.
A.
On był, bo on był operatorem wózków widłowych.
O!
Tak, a nie, no, tylko nie,
No. To ciężki temat. To...
nie, no właśnie trochę ciężki, bo niestety urwał nam się kontakt.
Aż to przykre, ale pani Krystyna może jakoś tak przez ambasadę, może
No właśnie,
Ale,
będzie można go
może pani jakoś pomoże.
a nie, ale nie, nie, bo nie, bo źle mnie pani zrozumiała, niestety.
odszukać i może pomogę, naprawdę.
Nie, nam się urwał kontakt w pokoju hotelowym, chodzi o gniazdko. On, on,
O, o.
O,
nie, ale chwilkę, on to naprawiał po, i po prostu poraził go prąd.
Jest.
Ale Krysieńko, już. Nie pompuj, nie pompuj, myszko, nie pompuj.
Boże. Ale, a Piotrek, o Boże, a ja nie mogę o tym mówić, o Jezu.
Już. Ale nie nabuzowywuj się. Wszystko jest dobrze, kochanie.
Nie.
Kochanie. Kocham cię. Już, przestań, już. Już, spokój.
jakaż, jakaż romantyczna historia, słyszałeś?
Po tym, co usłyszałem, kochanie, chciałem oświadczyć całej Polsce, że jestem wzruszony.
Dziękujemy. Pani Jolu, a pani była w Stanach?
E, tak, byłam w stanach depresji e, po słynnym upadku Włodka Cimoszewicza, ale nie rozdrapujmy ran, proszę.
Jola, ja bardzo cię proszę, ja cię bardzo proszę, ja mam dosyć, ja tolerowałem to długo. Ja dosyć mam powtarzania ciągle Cimoszewicza w naszym domu. Tolerowałem, ale miarka się przebrała i dziś pakuję swoje rzeczy, jazda do puszczy. Go away!
Chcesz go away? To będzie go away. Ja dla ciebie będzie nawet wash and go. Jak chcesz, pójdę, wyjadę. Co ty sobie myślisz? A co ja z niego mam? Ja już nawet zapomniałam, co to jest seks.
O, to ja mogę pokazać, bardzo proszę. Ja na szczęście jeszcze pamiętam.
Nie, bo ja jeszcze czuję.
No.
A on, proszę państwa, mi wmawia, że seks to wiocha.
Jolanta!
Nie, przepraszam, no.
Cała Polska cię ogląda.
I bardzo dobrze.
Pokazałaś wszystko. Całą swoją twarz. Doskonale się skompromitowałaś.
Ale Olek, panie prezydencie, zaraz. Dlaczego od razu skompromitowałaś? Proszę być troszeczkę wyrozumiałym. Jednak y, pańska żona jest przede wszystkim kobietą.
Dziękuję bardzo.
Tak, e, poczekajcie, porozmawiajmy o czymś przyjemnym, na przykład, nie wiem, może o moim teatrze.
O!
A gówno mnie tam obchodzi pani teatr.
No.
Z mężem, z mężem chcę porozmawiać.
Brawo! Jaki temperament! Masz konkurencję, Krysieńko, zobacz.
Więc e, <clears throat> tyle razy cię prosiłem, Jolu, żebyś nie, nie łykała niczego przed programem.
Ale kto, kto mnie faszerował tabletkami uspokajającymi? Pamiętasz, jak zeznawałam przed komisją śledczą? Kto mi kazał łykać tabletki uspokajające? Potem jak wyszłam, to zasnęłam jak, jak, jak nie wiem co, w toalecie sejmowej. I to bez Jaśka.
Ale...
Ja też nie mogę zasnąć bez poduszki.
O!
Tak.
A ty, ty się nie wtrącaj, histeryczko jedna, bo to nie była poduszka, tylko ochroniarz boru, poza tym u nas już nie pracuje.
Nie.
Nie, przepraszam, Boże, Szymon, przepraszam, czy tu można zapalić?
Pani Krystyno, ciągle nie można.
Ale, o nie, prze, a przepraszam, a była u ciebie ostatnio Tyszkiewicz i co?
No
No była.
I mogła.
ale kochana, ona jeszcze może zagrać amantkę, ale nie przejmuj się, charakterystyczne aktorki są częściej obsadzane.
O, o, o Boże.
Nie przejmuj się. Nie ma.
Nie, Szymon, poczekaj. Następnym razem ja cię bardzo proszę, jak mnie zaprosisz, proszę popielniczkę i, nie wiem, zapalniczkę, bo nie mam. Dziękuję.
Panie Szymonie, no ja chciałem powiedzieć, że dawno się tak nie bawiłem.
Dziękuję.
Chyba ostatnim razem na swoich chrzcinach. <laughs> E, a następnym, na przyszłość, e, poproszę w garderobie kimono.
Żeby zakryć Franka.
Proszę państwa.
No to już pan powiedział.
Słuchajcie, co mi się przypomniało. Coś wam powiem. Pamiętam, jak Olek zeznawał przed komisją.
Jola, bardzo cię proszę, Jola, Jola, <laughs> bardzo cię proszę.
Właściwie nie zeznawał, miał zeznawać. Tylko nie o Orlenie, tak?
Bo nie o Orlenie.
A właśnie, że o Orlenie.
Nie, właśnie, proszę państwa, być może kończymy rozmowy w tłoku.
Nie o Orlenie.
Ja tylko bardzo proszę, korzystając z tego, że jest pan prezydent, już sprawa została załatwiona poza kamerami, może krótkie orędzie. Proszę tam zawrzeć coś tak do narodu, tam nas ogląda troszkę.
Dziękuję bardzo. Rodacy. Jest sytuacja trudna w Polsce, trzeba jasno i wyraźnie podkreślić, że rządy psia krew objęła prawica. Na szczęście są w kraju jeszcze ludzie dobrej woli, którzy chcą dla niego pracować. Jola ma fundację Daj buzi Olesiowi. Mm. Ja mam Jolantę. Dziękuję bardzo. Wierzę, że zrobimy wiele dla Polski.
To ja uwaga.